Nowolipie. Na rogu Nowolipia i Smoczej była jedna z bram wewnętrznych getta szczątkowego, oddzielająca teren szopów od obszaru niezamieszkanego. Mur i umieszczona w nim brama przecinały Nowolipie na wysokości wschodniej, parzystej strony ulicy Smoczej. Nie zdajemy sobie zapewne sprawy z tego, że to właśnie miejsce jest jednym z najbardziej znanych obrazów z płonącego podczas powstania getta warszawskiego. Krążąca po albumach i muzeach całego świata sekwencja zdjęć pokazuje ulicę Nowolipie w okolicach skrzyżowania ze Smoczą. Szczególnie jedna z tych fotografii stała się ikoną powstańczego getta. Generał Stroop stoi w otoczeniu niemieckich żołnierzy. Jeden z nich podnosi w górę pistolet maszynowy. Na bruku Nowolipia widać tory tramwajowe skręcające w lewo, w ulicę Smoczą. W tle fragment płonącej kamienicy Nowolipie sześćdziesiąt dwa i kawałek muru z bramą prowadzącą na teren szopu Szulca. Wspomniane fotografie są częścią dokumentacji dołączonej do raportu generała Jürgena Stroopa Es gibt keinen jüdischen Wohnbezirk in Warschau mehr. Żydowska dzielnica mieszkaniowa w Warszawie już nie istnieje. Raport Stroopa o likwidacji powstania w getcie warszawskim składa się z trzech części: ogólnego wstępu, raportów dziennych oraz części ikonograficznej, zawierającej pięćdziesiąt dziewięć zdjęć. Maszynopis jest standardowy, nie odbiegający w niczym od biurokratycznego wzorca pedantycznie sporządzonego dokumentu. Graficzną niezwykłość raport Stroopa osiąga dzięki starannej robocie introligatorskiej i zdobniczej, oprawa w skórę koźlęcia. Tytuł całości wykaligrafowany jest stylizowanym pismem gotyckim. Zdjęcia dołączone do raportu są pieczołowicie uporządkowane, ujęte w ramki i podpisane. Każde zdjęcie zaopatrzone jest w swój osobny podpis, wykonany również kaligraficznym pismem gotyckim. Raport został dołączony do materiałów dowodowych w procesie norymberskim oraz warszawskim procesie Stroopa. Według raportu w trakcie tłumienia powstania w getcie warszawskim przebywało codziennie średnio stu sześćdziesięciu sześciu strażaków. Jednego z nich widzimy na słynnym zdjęciu ukazującym Stroopa na skrzyżowaniu Nowolipia i Smoczej. W dalekim tle, tuż przy murze, odwrócony tyłem do obiektywu stoi strażak w charakterystycznym hełmie. Zbigniew Leszek Grzywaczewski był właśnie takim strażakiem pełniącym służbę w płonącym getcie. Wykonał wtedy serię konspiracyjnych zdjęć z okien szpitala Świętej Zofii. Przedstawiają one pochód Żydów konwojowanych przez Niemców. Ludzie poruszają się po jezdni ulicy Żelaznej i skręcają na skrzyżowaniu w Nowolipie. Zdjęcia zrobione przez Grzywaczewskiego znalazły się w archiwum United States Holocaust Memorial Museum w Waszyngtonie. Te fotografie w przeciwieństwie do zdjęć z raportu Stroopa są praktycznie nieznane. Ostatnio wydobył je z archiwum, wnikliwie opisał i zinterpretował Paweł Szypulski.
Grzywaczewski był absolwentem liceum imienia Batorego w Warszawie. Wśród jego kolegów byli między innymi Krzysztof Kamil Baczyński, Jan Bytnar, Rudy, Maciej Aleksy Dawidowski, Alek, Tadeusz Zawadzki, Zośka. Maturę zdał wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Podczas okupacji pracował jako szklarz, zajmował się akwizycją, wymianą pieniędzy, handlem dewizami i złotem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wstąpił do Centralnej Szkoły Pożarniczej. W chwili wybuchu powstania w getcie warszawskim dowodził trzecim plutonem czwartego oddziału Warszawskiej Straży Ogniowej. Zadaniem przebywających w getcie członków W S O było pilnowanie, by ogień podkładany przez nazistów nie przeniósł się na obiekty, które miały ocaleć. Grzywaczewski podkreśla w swoich wspomnieniach, że w getcie strażacy pełnili funkcję odwrotną niż ta, do której zostali powołani. Zamiast gasić, musieli przyglądać się wypalaniu. Zamiast ratować ludzi, patrzeć bezsilnie na ich śmierć i mękę.